Jesteśmy już w po poszukiwaniach dzisiaj, e, teraz już jesteśmy na bazie, wszyscy, ale mówię, nagram, zapytam się ludzi, jak są zadowoleni z pierwszego dnia, także lecimy do jakiejś osobek, zapytam. Osobą, którą dzisiaj powiem mi coś o poszukiwaniach, przyjechałby dzisiaj dopiero, ale my jesteśmy od wczoraj, a dzisiaj przyjechał, nie odwracaj się tutaj, proszę, proszę parę słów do mikrofonu, jak pan... Fajnie jest, fajnie jest. Pierwszy już odpad, ale o jeszcze się zarzuca to okay. <laughs> może pan Grzegorz coś powie do mikrofonu jak pierwszy dzień spędził na UK History Finder Stickender yeah. Aha, to no dobrze. Ah. Także od dwóch osób się dowiedziałem tyle, że nic nie wiem, no ale dobra okay, dobrze. Pójdziemy pytać dalej? Pójdziemy się zapytać dalej, może tam będzie bardziej poważniej. Chciałem się zapytać właśnie, na tutaj jest Pawełek z, z Polish Detecting Wales. Polish Detecting Team Wales, sorry. I chciałem się zapytać... Nie <laughs> Dwóch mnie już kurde nie wiem co mówili, a Paweł już nie chce nagadać. Paweł, co byś powiedział w pierwszym dniu Weekendera? Co bym powiedział? No całkiem spokojna impreza. Pogoda dopisuje. Pola, spoko, nie za bardzo przechodzone. Także parę fajnych rzeczy wyszło. Ogólnie powiem, ci, Zadowolony, że, także. Powiem ci bardzo, dziękuję, dziękuję za, za, bardzo. Pan z Mogą po tych dwóch kolegów poprzednich, które co do mnie mówiło, nie? Także dzięki bardzo. Spoko. Na, razie. Na razie. Na razie. Jest ze mną, jest ze mną Robert Raksa. Witam. Po żartu, A, bardziej... A poczekaj, bo jeszcze, jeszcze nie zapytałem, Przełdolim kurde. Jeszcze bardzo, py, pierwsze pytania nie dostałeś. Jak, weekendy... pan, jak pan jest zadowolony z pierwszego dnia? Jestem bardzo zadowolony z weekendera. Automka pisarka jest bardzo fajnie. Pogoda nam, do... Pogoda nam dopisuje i jesteśmy wszyscy zadowoleni z pobytu tutaj. Nie ma jakichś tam yy, fajnych znajdek, ale jest fajny relaks, jest super. Ja tu mam jeszcze jednego kolegę, który właśnie, bo, bo ten kolega zawsze dużo mówi i właśnie chciał się wypowiedzieć. Ja bym chciał się z Pana zapytać, jak Pan co napisał z Oj, jestem bardzo, bardzo zadowolony, bo to się osiągnąłem bardzo dużo sukcesów. Mam jeden srebrny guzik. Ale sądzę, że jutro będzie o wiele lepiej i wszystkim życzę jak najlepsze, żebyśmy naprawdę znaleźli... Jutro. Dziękuję bardzo panu za bardzo miły wywiad, jeden z, ba jeden z bardziej normalniejszych wywiadów dzisiaj, dzięki. Także widzieliście mój wywiad z paroma osobami. Myślę, że się dowiedzieliście trochę. Bo ja trochę.